Dzień dobry kochani, witajcie bardzo ciepło i serdecznie. Zapraszam Was na czytanie miesięczne i zapraszam Was także do moich ofert, do czytań indywidualnych, do rozmów ekspresowych, do przeznaczenia duszy, poprzednich wcieleń, czytań kronik Akaszy, także do czytań miłosnych. Kochani moi, szeroką ofertę znajdziecie w opisie pod filmem bądź na krolowamocy.com. Zobaczmy sobie, jaka energia jest tutaj dla Was przygotowana na nadchodzący miesiąc. I wykorzystam talię Archanioła Michała. Zobaczymy sobie przesłanie i wskazówkę. Następnie przejdziemy do każdego aspektu Waszego życia. Tutaj jest powiedziane, że listopad to czas, gdzie warto odpoczywać na łonie natury. Michał Archanioł mówi, że w ten sposób uda się Tobie odnaleźć spokój i czerpać równowagę. To także zaproszenie do Ciebie do tego, żeby właśnie wybrać się do natury samemu. To jest dla Ciebie dobry pomysł, żeby zregenerować siebie i swoje myśli. Zobaczmy, do czego warto wykorzystać energię tego miesiąca. Zobaczmy, do czego warto wykorzystać energię tego miesiąca. 6 kielichów, as buław i 5 buław. Moi drodzy, ja powiem tak. To jest na pewno taki miesiąc, który będzie Ciebie motywował do zmian. To jest miesiąc, który zarówno przyniesie Tobie ciepło, przyniesie Tobie miłość, być może spotkanie z kimś z przeszłości. Ale jest tutaj też powiedziane, że listopad przyniesie Tobie impuls do zmiany. I ta zmiana może wywołać w Tobie pewien niepokój, ponieważ ta zmiana wiąże się z tym, że będziesz inicjowany do tego, aby pokonywać rywali, <laughs> pokonywać przeszkody, A właśnie z tych przeszkód, z tych kłód, które mogą być Tobie rzucane pod nogi, żeby zbudować drabinę. Drabinę do szczęścia, drabinę do sukcesu. Tutaj też jest powiedziane, żeby zadbać o to, aby nie zasiadywać się, tak, w ciepłym kącie. Żeby nauczyć się też asertywności, ale wyrażanej w sposób stanowczy i łagodny. Zobaczmy, moi drodzy, teraz, jak wygląda aspekt miłości w Waszym życiu, relacji. Miłość, miłość, miłość. 10 denarów, as buław i 6 kielichów. Słuchajcie, kochani, w miłości będzie dużo miłości. Jeżeli jesteście w relacjach, jeżeli jesteście w partnerstwach, tutaj pokazuje się wejście na nowy, wyższy etap waszej komunikacji, waszych uczuć, ponieważ mamy tutaj także pokazaną kartę maga, a więc nowy etap, nowy poziom. Macie tutaj pokazane bezpieczeństwo domowe, macie tutaj pokazaną pełną rodzinę, macie tutaj pokazanych tych, których kochacie i jest informacja o tym, że to będzie czas przytulania, czas kreowania pięknych, wspólnych doświadczeń z dziećmi, ze zwierzętami. Jeżeli jesteście za to singlami, no to macie wielką szansę na to, żeby poznać kogoś do relacji, żeby poznać bratnią duszę, może na jakimś spotkaniu rodzinnym, albo ktoś właśnie zaprosi Was do jakiegoś miejsca, do jakiejś restauracji. Macie tutaj możliwość, kochani, odnalezienia tej właściwej dla Was istoty. Sprawy rodzinne też mają duży wpływ na miłość, ale powiedziałabym, że w tym dobrym i pozytywnym tego słowa znaczeniu. Popatrzmy teraz, jaka tutaj jest wskazówka na Wasze życie miłosne. Wskazówka dwójka mieczy. Żeby zachować tą piękną energię, która się tutaj pokazuje przy Was, energię miłości, energię takiego spełnienia, jesteście proszeni o to, żeby nie popadać w jakieś takie Niskie wibracje niepotrzebnych słów, niepotrzebnych myśli. No i wskazówka też jest taka, żeby jeżeli macie jakieś ważne tematy w swoim życiu miłosnym, żeby rozmawiać z właściwymi ludźmi. Żeby za dużo też, kochani, nie mówić, tak, ja tutaj czuję to najbardziej, nie mówić niepotrzebnych słów na zewnątrz, żeby też nie zatajać jakichś informacji. To jest bardzo istotne, ponieważ to jest takie ostrzeżenie tutaj dla Was, tak? Bo to może przynieść jakieś rozczarowanie, a macie pokazaną energię miłości naprawdę bardzo, bardzo ładną, więc wskazówka, jak to właśnie utrzymać. Na pewno zobaczyć to dobro, to piękno, które jest Wam tutaj dane. Jeżeli jesteście właśnie singlami, to też jest powiedziane, nie uciekaj przed szczęściem. Uwierz w to, że czeka na Ciebie też dużo dobrych i pięknych chwil. I zasługujesz na to jak najbardziej. No dobrze, zobaczmy teraz pracę i karierę i aspekt finansowy. Popatrzmy, jak to tutaj się dla Was rysuje. Praca. No, ja mam takie poczucie, że tutaj wchodzą nowe tematy do Waszego życia, nowe pomysły, nowe projekty, będziecie się czegoś nowego uczyć. Sprawy domowe też mogą być dla Was ważne, istotne. Uda Wam się, kochani, w listopadzie ukończyć jakiś projekt albo jakieś zadanie. Tutaj też dzieci młode, tak? Młodzi ludzie mogą mieć duży wpływ na Twoją pracę. Widać, że jest tutaj coś takiego świeżego, coś nowego, ale z powodzeniem ukończonego. Sprawy domowe, tak jak właśnie mówię, też mogą mieć znaczenie, mogą mieć duży wpływ. Może część obowiązków zawodowych będziesz wykonywać w domu, będziesz uczyć się w domu. Jeżeli chodzi o aspekt finansowy, moi drodzy, no to Paź Denarów mówi o tym, że jest tutaj pokazana energia pieniądza i jest pokazany przepływ tego pieniądza. Być może tutaj też Kobieta będzie dla Was bardzo ważna. Kobieta, z którą budujecie już jakąś długą relację. Pokazuje się tutaj relacja długoterminowa, związek. Pokazuje się tutaj firma, w której możecie pracować. I to wszystko pokazuje się bardzo, kochani, pozytywnie. W aspekcie właśnie radości, spokoju i uzdrawiania. Chociaż bardzo możliwe, że trzeba będzie, kochani, z pewnymi tematami troszeczkę przyspieszyć, jeżeli zwłaszcza są jakieś opóźnienia, tak? Żeby właśnie dokończyć jakiś projekt i móc go świętować, dokończyć jakieś ważne dla Was zadania. Ale mamy tutaj bardzo ładną energię pokazaną na ten aspekt Waszego życia. Popatrzmy, jaka jest dla Was ogólnie rada i wskazówka na listopad. Rada i wskazówka na listopad. 6 mieczy. Powiem tak. Jesteś w procesie przemiany, jesteś w procesie odradzania, w procesie być może przebranżawiania się albo odświeżania swojego życia, wprowadzania do swojego życia więcej właśnie spokoju, więcej radości, ale nim to się stanie, nim zobaczysz efekt, na który pracujesz, mogą jeszcze czekać Ciebie turbulencje. Ale nie jest to tak naprawdę nic złego, ponieważ dzięki wzburzonym falom jesteś w stanie dopłynąć szybciej tam, gdzie chcesz. Więc jaka jest dla Ciebie rada? Miej wiarę, miej spokój w sobie. I pamiętaj, że wszystko się zmienia. Przyjdą do Ciebie pomocnicy, którzy Ci pokażą właściwy kierunek, bardziej bym powiedziała przewodnicy, którzy Ci pokażą właściwy kierunek, a ci, co mają odejść, z pewnością odejdą, ponieważ nie będą mieli takich samych celów jak Ty podczas podróży zwanej życiem. Szóstka mieczy mówi o pokonywaniu przeszkód. Mówi też o tym, żeby w listopadzie starać się mówić jasno i klarownie i postarać się nie podsycać jakichś konfliktów, czy też właśnie trudności w dogadaniu się, w komunikacji.
Tutaj też poczułam, że mogą być zerwane łącza. Co to oznacza? To może oznaczać wprost, tak, że coś w Twoim życiu ulegnie bardzo dużej przemianie. Może tutaj jakiś kontakt się urwie, albo będzie taka sytuacja, gdzie ten kontakt będzie zaburzony. Ale tu jest powiedziane, że mimo wszystko pozwól sobie iść do przodu i puść kontrolę. Wyciągnij też wnioski z trudnych dla Ciebie doświadczeń. To będzie bardzo ważne dla Ciebie, bo ten moment Twojego życia, w którym Ty jesteś teraz, w dużej mierze jest sumą Twoich wyborów i Twoich decyzji. Także czas wyciągania wniosków. Zobaczmy jeszcze karta z zaczarowanej mapy dla Was. Szczegóły i szczególiki. Numer 43. Może ma dla kogoś znaczenie. Tutaj jest powiedziane: najpotężniejsze wzory tworzone są z najdrobniejszych szczegółów. Bądź uważny. Nadszedł czas, by czytać wszystko, co napisane jest drobnym drukiem. I dotyczy to wszystkich aspektów życia. Wypatruj detali, a ogólny zarys zostaw na inną okazję. Kiedy ta karta pojawia się w odczycie, to znak, by dopracować projekt, wykonywać drobne, lecz znaczące gesty lub wnieść indywidualne podejście do sprawy. Pamiętaj, że to, co musisz wiedzieć, ukryte jest w szczegółach. Jeżeli przystępujesz do jakiejkolwiek umowy, przyjrzyj się jej wcześniej. Jasność i przejrzystość są kluczowe. Możesz wiele zrozumieć, obserwując drobne gesty, spontaniczne uwagi i ulotne grymasy, które pokazują większy obraz. Dziękuję Wam, kochani, życzę pięknego czasu, trzymajcie się ciepło i pa pa.